Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kolejny retro odcinek z gier na Pegasusa. Zanim przedstawię, jaką grę dzisiaj wybrałem i przygotowałem, to zapraszam i bardzo proszę, żeby zostawić teraz łapkę do góry pod tym filmem oraz napisać komentarz. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać, to równie dobrze możesz wysłać kropkę lub KDZ komentarz dla zasięgu. Natomiast jeśli masz co ciekawego do napisania, to możesz napisać coś właśnie o tej grze lub jakie gry na Pegasusa sobie życzysz w następnych materiałach na moim kanale. I te dwie rzeczy muszą być. Musi być i łapka do góry, i komentarz. Wtedy dzięki temu mój kanał się rozwija i będzie wyświetlany i promowany na głównej stronie na YouTubie. Także jeśli chcesz, żebym się rozwijał i żeby mój kanał dotarł do nowych widzów, to daj bardzo Cię proszę łapkę do góry i komentarz. A jeśli jesteś nowy lub oglądasz mnie od niedawna, to pamiętaj, żeby mnie zasubskrybować oraz obejrzeć starsze materiały, których na kanale mam już nagranych ponad 1000. Także dzięki bardzo za każde wsparcie. I przygotowałem dzisiaj znowu kartridż 400 in 1. Sporo tutaj jest tych klasyków, jakoś ostatnio ten kartridż często się pojawia, ale jednak mimo wszystko sporo jest tych klasyków tutaj. Warto się w niego zaopatrzyć na Allegro czy na AliExpress. Jeśli macie, to też możecie dać znać, czy właśnie macie go w kolekcji. Zaznaczyłem sobie tutaj Double Dragon 3. No, była prośba ostatnio, żeby w Double Dragon 1 i 2 zagrać. Pewnie mam je na innym kartridżu, który też mam tu obok przygotowany, ale akurat ten był bliżej, no to wypadł tamten kartridż, więc ten sobie zagramy, na tym kartridżu sobie zagramy prawdopodobnie w 1 i 2 za jakiś czas, przypominajcie mi, żeby też nie było, że codziennie na przykład Double Dragon, bo wiadomo, to będzie nudne. No ale wpadło dzisiaj na Double Dragon 3, podobno najsłabsza część, tak ludzie mówią, że to najsłabsza część, nawet u Angry Video Game Nerda była recenzja, no tak wiesz, ta recenzja to tak w cudzysłowiu recenzja, bo to raczej taki humorystyczny filmik był, jeden z jego pierwszych filmików na kanale, nagrany już z 15 lat temu, czy coś takiego. No podobno słabe, no zobaczymy. Ja jakoś w ogóle w dzieciństwie, ani ja, ani żaden z moich kolegów nie miał żadnej części Double Dragon, więc dla mnie to była kompletnie obca seria gier. Myśmy tego w ogóle nie znali, więc ja to poznałem dopiero dzięki właśnie filmikom AVGN-a i po prostu sam grając to. Więc nie mam do tego może jakiegoś wielkiego sentymentu, ale zagramy sobie, zobaczymy. Także włączam i gramy. Double Dragon 3 The Sacred Stones. 90 rok, Technos, firma Technos. Nie znam zupełnie. Nie wiem też, czy robili poprzednie części, bo mówię, słabo znam serię Double Dragon, ale wiem, że to jest mega kultowe, właśnie wielu z was się na pewno na tym wychowywało. No to gramy. Zobaczcie, nawet na dwie osoby można grać, ale ciekawe, czym się różni A od B. Czymś się pewnie różni.
A year has passed since Billy defeated the Shadow Warriors, czyli rok minął odkąd Billy pokonał jakichś rycerzy ciemności. But a new danger has reared its ugly head. Marion has vanished, czyli jakieś nowe zło nadchodzi, jakiś Marion się pojawił, tak? I'm Hiruko, tata babcia, nie wiem, wygląda jak jakaś wiedźma. A friend, I have information about the girl's disappearance, czyli właśnie jakaś dziewczyna zniknęła i ona ma informację. Her captors, jej porywacze, wypuszczą ją, gdy dostarczysz trzy jakieś tam te zaczarowane kamienie, czy coś takiego. Dobra, pierwsza misja USA. <clears throat> No dobra, jesteśmy w jakimś już pokoiku. I zaczynamy po prostu, no. Bez zbędnych tutaj, nie wiem, formalności, bez gadania. A skoku tutaj nie ma. Tutaj po prostu B mamy atak nogą, A atak pięścią. Biegać nie można. Listen, I tried to stop them, but they... No, nie zdążyłem doczytać. No, schwytali go też tutaj, no. Pobili go prawdopodobnie, no. Czyli to mój ziomek był, tak? O, przyszli następni, tutaj łysi. Chociaż nie, drugi to jakiś blondyn. No i lejemy się po prostu. Wiem, że można jakieś ciosy specjalne robić, może zaraz spróbuję jakoś to odkryć. Jakoś tak <laughs> skakało się do góry i tak nogą się obracało. No nie wiem, czy wiemy, jak to się robi, zaraz zobaczymy. A może to w jedynce i dwójce była, może w trójce, nie? No zaraz zobaczymy. Ale zobacz, można nawet taki cios dać z łokcia. Z łokcia! <laughs> Się nie przyznać. No, nawalają we mnie. Kurde, no niełatwo. Ciekawe, ile mamy żyć i czy są kontynuacje. No niełatwo, już zobacz, mam cztery kreseczki tylko. Dwie kreseczki, no nawalają we mnie i to ostro. Dobra. Dobra, pokonany, a ten? No dobra, mam nadzieję, że wszyscy tak. Wychodzimy z tego pomieszczenia. No jedna kreseczka zdrowia. Pewnie słabo mi idzie. Ale to możecie ocenić, napisać w komentarzu. No właśnie, zdechłem. Od początku czy od checkpointa, czy game over? No dobra, zobaczmy. Od samego początku. O kurczę, to tego się nie spodziewałem, serio. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Myślałem, że będzie, wiesz, regeneracja życia tak jakby. Tam od tego momentu, gdzie zginęliśmy. Tak myślałem. No dobra, zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść.
No to idziemy. Tu będą właśnie ci dwaj, co przyjdą teraz. No, może powinienem bardziej się jakoś skupić na ataku, zamiast gadać. Ej. Ej! Dajcie mi grać. Dwóch naraz teraz. Tak trochę na pałę, ale... O! Następny się pojawił. No mało mam zdrowia, zobaczcie, już mam 4 kreski tylko. No znowu nie przejdę. Znowu nie... Ej! Dajcie mi grać. Pozwólcie mi grać. No dobra, 3 kreski, no ale to wcale nie lepiej niż przy poprzednim razie. Już dwie tylko. No i jedna kreska, jeśli to ma tak wyglądać, to ja tego nie przejdę. No i game over. No cóż. Ostatnie moje podejście, jeśli mi nie pójdzie, no to wybaczcie mi, nie wiem dlaczego. Wybaczcie mi, słabo. Słabo, jestem z siebie niezadowolony w ogóle. Nie wiem, jakoś kojarzę, że w poprzednich Double Dragonach to były chyba kontynuacje. Jakoś tam dalej doszedłem niż tylko wyszedłem z drzwi. Tak jak tutaj. No dobra, zobaczymy. Słabo. Jestem zły na siebie. A czy powinienem być zły? Nie wiem. To tylko gra. No, w jaja dostał. Dobra, z kolanka. No teraz minimalnie idzie lepiej, mam więcej zdrowia. Ale jeszcze chyba jeden koleś przyjdzie, chyba, tak? Nie. No to teraz mi lepiej poszło, mam znacznie więcej zdrowia, no dobra. Może teraz? O, rzucają się nawet. No proszę. No dawaj, dawaj, dawaj go. Uwaga.
Coś tu mam, co to jest? Ale zginę zaraz. Mogę tym rzucać? Tak, mogę tym atakować. Ale już to wyleciało też. No waga, no znowu mam trzy kreski tylko, no kurde, chociaż dajcie mi jeden ekranik przejść. Ej, naprawdę, to jest takie ciężkie, że ja pierdzielę, ja nie spodziewałem się tego zupełnie. I następni przychodzą. Nie przejdę tego, no nie ma szans. Nóż, no ale co z tego noża, jak mam jedną kreskę tylko. Rzuciłem nożem, uwaga. No i po mnie chyba. No, po mnie, dobra. Sorry, nie wiem, czy to ta gra jest taka trudna, czy ja sobie nie radzę, nie wiem, jakoś te poprzednie Double Dragony, mimo że mówię, nie grałem w nich w dzieciństwie, to dalej znacznie przeszedłem. Co jest grane, czemu to takie trudne? Dobra. Sorry, no naprawdę nie jestem zadowolony z dzisiejszego materiału, ale tak wyszło, no także jeśli się mimo wszystko podobało i spędziliście ze mną 10 minut, bo tyle grałem w to, to dajcie łapkę do góry i zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie komentarz, być może wam ta gra też nie leży, a może wręcz przeciwnie, lepiej w to gracie niż ja. Także komentarz, łapka do góry i subskrypcja. No i zapraszam do następnych filmów. Przypominajcie mi za jakiś czas, żebym ograł dwójkę i jedynkę Double Dragonów. Też żeby nie było monotonnie, że będzie teraz codziennie będzie Double Dragon, tak? Więc przypominajcie mi za jakiś czas, chętnie, chętnie do tego wrócę. No także na dziś to wszystko. Cześć.